Tymoteusz Łopaczyk po efektownym zwycięstwie na F E N dwadzieścia sześć. Gratuluję tego zwycięstwa, trzecie, y, trzecie zwycięstwo z rzędu, jeżeli dobrze pamiętam. Y, Jestem zaskoczony, że twój rywal tak naprawdę był tak zepchnięty do defensywy. Czy ty byłeś zaskoczony właśnie?
Yy,
Był mało aktywny.
gdzieś, gdzieś tam wydawało mi się, że miał bardziej plan chodzić, chodzić, po prostu mi porozbijać, a w momencie, kiedy ja już stanę, obalać i mnie kontrolować w parterze, ale na szczęście yy, ja zrealizowałem bardziej swój plan.
To był taki trochę pojedynek, ja to nazwałem o, o, o mistrza Dolnego Śląska i wyjaśniło się.
Nie, no, Michał to bardzo, bardzo fajny chłop. Yy, trenowaliśmy kiedyś razem, naprawdę lubimy się. Mocny zawodnik, jak było widać, też ciężko było go ubić. Po prostu bicie nie miało końca, już czekałem na sędzia w przerwie. Yy, naprawdę pierwsza runda, moim zdaniem, dla, dla mnie w plecy zepchnął, spychał mnie i kontrolował przy siatce mocno. Także w pierwszej rundzie nie miałem za wiele do powiedzenia, gdzieś tam w drugiej po podpowiedziach trenera udało się, się ruszyć bardziej do przodu i realizować bardziej swój plan.
Ale jeszcze przed tymi problemami w pierwszej rundzie miałeś też, też dobre momenty i takie kontroli w dystansie, kiedy low kicki wewnętrzne fajnie wplatałeś w kombinację. Ta kontrola dystansu też była w tej walce istotna?
Yy, tak, ja generalnie miałem przechodzić tą walkę, czy przechodzić, spychać cały czas Michała do defensywy, boksować, dużo boksować. Yy, szczerze powiem, nie spodziewałem się tej łódeczki po nim, bo nie wiedziałem we wcześniejszych walkach, nawet nie, nie myślałem, ale fajnie, fajnie nim atakował, ale to zacząłem atakować łódeczką i także gdzieś te yy, szanse się wyrównały, trochę za bardzo byłem spięty w pierwszej rundzie moim zdaniem i te ciosy były bardziej bite na siłę niż takie z luzu.
Biorąc pod uwagę twój start w turnieju The Best of the Best, zapytam, czy nie ma żadnych e, urazów i nie, jest, nie ma nic, nie ma żadnego niepokoju, e, który mógłby cię wyeliminować.
No na chwilę obecną jestem cały, także yy, turniej daje aktualny.
Znaczy to zwycięstwo było tym bardziej mocne, bo Michał Golasiński był po pięciu zwycięstwach z rzędu, więc no, wygrana z kimś takim na pewno powinno się liczyć mocno.
Dla, dla, dla mnie to jest bardzo cenne zwycięstwo. Michał walczy już długo, długo na polskiej arenie. Byłem underdogiem w tej walce, jest bardziej doświadczony, star, starszy ode mnie, także yy, no gdzieś tam wykorzystałem te swoje atuty i udało się.
A który z trenerów bardziej przeżywał? Ten z Bielawy czy z Warszawy dzisiaj?
Myślę, że wszyscy przeżywali jednakowo. Wszystko?
Podkułeś się, rozumiem, że teraz następny krok, następny cel to wygrana ósmego grudnia.
Yy, dokładnie. To teraz, jak mówiłem wcześniej, całą uwagę swoją skupię na ósmego grudnia i żeby tam yy, powalczyć i coś zwojować.
Jak ci się podoba pierwszy odcinek, no bo mieszane opinie.
No taka zapowiedź, można powiedzieć, że trochę dłuższa zapowiedź tak naprawdę. Yy, wierzę w to, że to w następnych odcinkach się rozkręci, także zapraszam wszystkich widzów przed, przed telewizory, bo na pewno będzie fajnie, poznacie trochę zawodników, poznacie nas, także może też ta, wtedy ta gala ósmego grudnia będzie dla was ciekawsza.
Mówiłeś o tym, że Golasiński jest od ciebie starszy. W jakim wieku? Ty masz dopiero dwadzieścia trzy lata. Uważasz, że zawodnik osiąga swój szczyt?
Yy,
Po ciebie jadą.
Nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, tak moim zdaniem po, tak, po, po trzydziestym roku życia gdzieś, tak mi się wydaje, ale no, no, no na pewno nie w wieku dwudziestu trzech lat, chyba swój szczyt.
A jak ty osiągniesz swój szczyt, to gdzie wtedy będziesz?
No nie wiem, no to czas, czas pokaże. Mam nadzieję, że będę walczył na wyższych szczeblach U F C.
Dzięki w takim razie, zdrówka.